Kolejny piątek tygodnia, koniec i początek, ale dla mnie i dla Was początek kolejnego programu Dzieje się. Witam serdecznie. Dzisiaj sporo będzie się działo, między innymi w tym mieście, którego te piękne, wielkie, srebrne kule są charakterystycznym punktem, można powiedzieć takim witaczem. Jesteśmy w Siemianowicach Śląskich i sporo dzisiaj o Siemianowicach Śląskich w Dzieje się mówić będziemy. Ale sporo będzie też o muzyce, o koncertach, między innymi o nowej trasie koncertowej Haliny Mlynkowej, z którą obszerny wywiad dzisiaj także w programie. Będzie też oczywiście coś do czytania i coś do wygrania, więc to wszystko, co lubicie. Wojtek Żegolewski, zapraszam na program.
Oh, I feel good, I feel so fine. I'm making moves and getting mine. And I need you to get in line. 'Cause if we're gonna make it, yeah, yeah, we'll make it right.
A to, co widzieliście przed chwilą, to był spacer po Siemianowicach. Po Siemianowicach ostatni, ale nie ostatni spacer po naszym pięknym Górnym Śląsku. Razem ze mną inicjator, pomysłodawca Łukasz Zimnoch ze Stowarzyszenia Wrazidloki. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam, miło mi.
Nie mam kapelusza, to nie uchylę. W tle jedna z najpiękniejszych siemianowickich kamienic, ale piękne są również i familoki. Jak pan dzisiaj mówił, no te familoki niestety już powolutku znikają. Ginie gdzieś ta kultura familokowa.
Ej, to znaczy, miejmy nadzieję, że familoki nie znikną. E, one są integralną częścią naszej tożsamości śląskiej. E, za nami no, pochwała e, dostatku tego górnośląskiego, ten, który się rodzi w wieku dziewiętnastym, na początku wieku dwudziestego. Można powiedzieć, że Siemianowice są jak instrument, jeśli się go delikatnie dotyka wprawną ręką, on potrafi zagrać, on potrafi zaśpiewać, on op- potrafi opowiedzieć niezwykłą historię tego miasta. Staramy się chociaż na kilka takich nut trafić, pokazywać, opowiadać razem z Biblioteką Siemianowicką. Realizujemy, zrealizowaliśmy taki, taki projekt. W planach mamy pokazywanie innych miast, innych miejsc na Śląsku. Najczęściej można nas Wrazidloków spotkać w Świerklańcu, można nas spotkać w Bytomiu, w Gliwicach, w Zabrzu, w Piekarach Śląskich, więc w Tarnowskich Górach. Staramy się pokazywać to, co na Śląsku najcenniejsze, najciekawsze. Śląsk dla nas jest jak taka, taki kufer ze skarbami. My uchylamy i z tego kufra wyciągamy kolejne klejnoty, żeby pokazywać tym, którzy chcą go podziwiać.
A więcej takich ciekawostek historycznych usłyszycie na kolejnych historycznych oprowadzaniach i spacerach. No, po Siemianowicach Śląskich na razie nie, ale po Zabrzu, po Bytomiu w najbliższym czasie tak.
Zapraszamy Państwa zapraszamy do Bytomia, zapraszamy do Gliwic, do Zabrza i oczywiście do Świerklańca.
Łukasz Zimnoch był moim waszym gościem w Dzieje się. Bardzo dziękuję.
'Cause if we're gonna make it, we'll make it right.
Dzieje się, czas teraz na Czyta się. No i w tym miejscu przydały nam się krakowskie kamienice, ale mamy przepiękne śląskie familoki w Siemianowicach Śląskich, kolonię przy ulicy Górniczej. No i ona nam tutaj posłuży zapewne tło do najnowszej książki Aleksandra Sowy, czynnego, co ciekawe, policjanta, który pisze naprawdę rewelacyjne kryminały. Jego najnowsza książka to Wielki Pies. Na pewno kojarzycie sprawę sprzed dwudziestu jeden lat, kiedy to krakowska policja z Wisły wyławia spreparowaną skórę zaginionej wcześniej studentki. No i oczywiste porównania do Milczenia owiec. Policja nawet obawiała się, że sprawca może tym filmem się sugerować i inspirować. Początkowo trochę, oczywiście w książce, sprawę tuszowano, później wybuchła z siłą bomby atomowej. No i w to wszystko oczywiście włączył się niezawodny Emil Stąpor, czyli bohater już czwartej książki tego autora. A jako że autor jest czynnym policjantem, cały czas w służbie, no to wiele smaczków tutaj można znaleźć i naprawdę jest to lektura na długie jesienne wieczory.
'Cause if we're gonna make it, we'll make it right.
Spod pięknego Parku Tradycji zaprezentujemy Wam jakże piękne wydarzenia kulturalne, nie tylko w naszym regionie. Na początek wirtualna podróż do Wrocławia, gdzie już za tydzień, licząc od dzisiaj, premiera naprawdę przepięknej sztuki na podstawie dramatu Stanisława Ignacego Witkiewicza. Oczywiście mowa o Szewcach. Taka ciekawostka, Szewcy powstawali aż siedem lat, podczas kiedy Witkiewicz potrzebował na naprawdę dobrej klasy dramat dwóch lub trzech zaledwie tygodni, więc naprawdę jest to sztuka wysokich lotów, tym bardziej, że zajął się nią sam Stanisław Meski, który opracował tekst, ale także zajął się reżyserią tego spektaklu, spektaklu naprawdę wybitnego. Już za tydzień premiera, a my mamy dla Was wejściówki na tą wyjątkową sztukę, która pokazywana będzie w Teatrze Polskim we Wrocławiu. Po bilety zgłoście się na naszego Facebooka, tam znajdziecie odpowiedni post, tam znajdziecie również link do regulaminu i tam dowiecie się, w jaki sposób te bilety wygrać.
Praca.
Praca? Byle jaka niech se będzie, ale niech będzie. Boli mnie tak na wątpiach od tego przymusowego lenistwa. A może ja to źle powiedziałem? Już wszystko tak zbrzydło na tym świecie, że więcej o niczym gadać nie warto.
Nasze kalendarium to chyba najlepszy dowód na to, że jesień to czas, kiedy repertuary pękają w szwach, niczym spadające z drzew kasztany. No i tak już jutro, a więc w sobotę dwudziestego drugiego października w Teatrze Varieté w Krakowie musical Pretty Woman. Widzieliście jeden z najbardziej kasowych filmów wszechczasów? No oczywiście, że widzieliście, więc z pewnością warto chyba zobaczyć też musicalową wersję. Początek o godzinie osiemnastej. Także jutro spektakl Badania ściśle tajne. To już propozycja przygotowana przez Teatr imienia Kochanowskiego w Opolu. Początek o dziewiętnastej. Jeżeli ktoś woli pobiegać niż siedzieć w wygodnym, teatralnym fotelu, no to też mamy coś takiego, no bo już w sobotę dwudziestego drugiego października w Radzionkowie kolejna edycja drugiej Śląskiej Ligi Biegowej. To będzie bieg dla dzieci, a mali adepci biegania spotkają się na starcie o godzinie dziesiątej w Ogrodzie Botanicznym. W niedzielę dwudziestego trzeciego października w Teatrze Miejskim w Gliwicach Tuwim dla dzieci. Początek tego przedstawienia o szesnastej. O dziewiętnastej natomiast w Krakowie w Teatrze Ludowym spektakl Prezydentki. dwudziestego siódmego października, więc w czwartek w Gliwicach jazz, jazz i jeszcze raz jazz. Przyjeżdża jeden z najbardziej wyjątkowych jazzowych projektów na świecie, Enzo Favata The Crossing. Wyjątkowy koncert o dziewiętnastej w Centrum Kultury Jazowia w Gliwicach. Dzień później, w piątek dwudziestego ósmego października w Rydułtowskim Centrum Kultury o osiemnastej zobaczymy Braci Zorzy Polarnej, a w Teatrze Polskim we Wrocławiu, o czym przypominamy, premiera spektaklu Szewcy. Natomiast, o czym już także wspominaliśmy, piątego listopada koncert magicznie mglistej muzycznie Sabiny Szewczyk w nastrojowej cechowni w Gliwicach. Początek tego koncertu o godzinie dwudziestej. A teraz w dzieje się creme de la creme. Gwóźdź programu, chociaż teraz są modne feminatywy, to ja powiem, że gwoździni programu.
No właśnie chciałam powiedzieć, czy gwoździca? <laughs>
<laughs> Gwoździni, jak to pięknie brzmi. Halina Mlynkowa, chyba nie muszę specjalnie przedstawiać, jakbym powiedział, że to jest artystka tylko i wyłącznie związana ze śpiewem, to bym chyba od razu tym moim własnym scenariuszem dostał po głowie. Działasz na tak wielu frontach, jesteś tak, można powiedzieć, multi, że to jest aż ciężkie do ogarnięcia. I każda twoja kolejna solowa płyta to pokazuje. Ta piąta to jest też dla twoich fanów kompletne zaskoczenie, bo to jest płyta w całości inspirowana polskimi filmami, a tak dokładnie piosenkami z tych filmów się wywodzącymi.
Dokładnie tak. Ja chciałam pokazać, po pierwsze tak, to jest koncept album, więc to jest pewna historia opowiedziana. Chciałam tę historię opowiedzieć przez piękną polską muzykę, która czasami jak książka jest gdzieś z tyłu zakurzona i warto ją wyciągnąć i pokazać, jaka piękna jest polska muzyka, ponieważ młodzież dzisiaj często myśli, że to są nowe piosenki autorskie.
I dopiero potem, kiedy zaczynają grzebać, to dowiadują się, że to są na przykład piękne piosenki z filmów, z seriali polskich. I tak jest troszeczkę z tą płytą. Więc miałam ochotę po prostu pokazać w bardzo spokojny sposób muzykę, która wcześniej była nagrana do filmów w dużo większym składzie. A z drugiej strony też chciałam pokazać, że nie odcinam kuponów od czerwonych korali, tylko naprawdę wybieram tą trudniejszą drogę, która mnie zdecydowanie bardziej interesuje.
No właśnie, o to chciałem zapytać jakby w następnej kolejności, ale jeszcze zostanę chwilę przy twojej najnowszej płycie, czyli Film Love.
Mhm.
Film Love. Jak to czytać?
Nie, nie, filmowe, dobrze mówisz.
Film Love, dobrze, dobrze, żeby mi nikt nie powie...
<laughs> Bo to jest filmowe, lowe tak naprawdę.
żeby mi nikt nie zarzucił, że nawet podstaw angielskiego nie znamy.
<laughs>
Pierwszy singiel już za nami, drugi już też. Ja odsłuchałem w sumie trzy piosenki na razie z tej twojej nowej płyty, natomiast mnie bardzo, ale to bardzo zastanawia po tym, jak usłyszałem, jak poradziłaś sobie z przebojem Roberta Gawlińskiego o sobie samym, jak ty sobie poradziłaś z chyba absolutnym arcyprzebojem, jeżeli chodzi o, o dziesięciolecia polskiej muzyki, czyli z Mieczysławem Foggiem.
A, moja ulubiona na tej płycie, absolutnie. Ja ją słyszałam jako dziecko pierwszy raz, ponieważ u nas w domu słuchaliśmy tylko winyli. Do momentu kasety oczywiście, ale ta kaseta, tam się to często psuło, tam był taki motorek z tyłu w ogóle i ta gumka tam cały czas spadała, więc zdecydowanie woleliśmy winyle i ja na to natrafiłam jako małe dziecko, więc muszę powiedzieć, że wtedy już to zrobiło na mnie ogromne wrażenie, ten utwór. Nie wiem dlaczego. Melodia, bo dzieci nie wsłuchują się w tekst. Ja długo tego tekstu nie rozumiałam, natomiast ona była nieprawdopodobnie przejmująca dla mnie, ta piosenka. I jak przygotowywaliśmy tę płytę, to pierwsze, co to powiedziałam, to ostatnia niedziela musi być.
Będzie taka, że fani Mieczysława Fogga otworzą bardzo szeroko oczy?
Ja myślę, że przede wszystkim aranżacyjnie jest bardzo przejmująca, jest przepiękna. Piotr Steczek, który gra z nami koncerty, um, zaaranżował w niesamowity sposób po prostu, bardzo przejmujący. I ja to śpiewam oczywiście ze spokojem, jestem kobietą i śpiewam to sto lat później.
Ta twoja nowa płyta, tak jak powiedziałem na początku, tak samo jeszcze teraz chciałem do tego wrócić, tak samo jak i utwory, na której je zawarłaś, pokazuje, jak ty bardzo potrafisz się z płyty na płytę zmieniać. A skąd nagle taka chęć, żeby może nie zostać jesieniarą muzyczną, ale po tych trzech pierwszych piosenkach mam wrażenie, że to jest idealna płyta na tą porę roku, którą w tej chwili mamy, która się rozkręca tym złotem, wszystkimi barwami drzew.
Przygotuj się na to, że kolejne piosenki są takie same, <laughs> Jest, więc mogę być jesieniarą. <laughs> I powiem ci, że co piosenka, co utwór, kiedy go przygotowywałam, kiedy jeszcze słuchaliśmy właśnie wczoraj, kiedy dostaliśmy krążek i kiedy się pojawił właśnie w serwisach streamingowych, to ja miałam ogromną przyjemność słuchania kolejnej i kolejnej piosenki i bałam się słuchać tego, wiesz, Po nagraniu, po takim odczekaniu trochę, ponieważ jednak nagraliśmy to jakiś czas temu, potem ta produkcja cała trwała i miałam takie, nie, fajnie, nie, dobrze jest, nie, jest okej. Także e, muszę powiedzieć, że sama jestem bardzo dumna z tego, że sięgnęłam po ten materiał niełatwy i na pewno niełatwy też z tym, że jednak mierzyłam się z królami, królowymi polskiej muzyki. I trzeba powiedzieć, że co nazwisko, to większe i cudowniejsze, jeśli chodzi o, o te kompozycje. Natomiast są zrobione w moim stylu, w nowym stylu, w spokojnym stylu. Ja bardzo długo śpiewałam bardzo głośno, bardzo mocno, napierająco. A teraz przyszedł dla mnie taki moment, po prostu też dojrzałam do tego momentu, że najcudowniej dla mnie śpiewać spokojnie i bardzo intymnie do mikrofonu.
Czy ty masz czeskie poczucie humoru?
Myślę, że tak.
Jak bardzo?
<laughs> Myślę, że już mocno wymieszane z polskim, ponieważ jestem tutaj tak długo, że przesiąknęłam też już polskimi filmami, polską kulturą, książkami. Natomiast kiedy tu przyjechałam, to polskiego humoru w ogóle nie rozumiałam i myślę, że to wiele osób znowu jakby nie rozumiało tego, z czego ja się śmieję. <laughs>
Pytam o to dlatego, że Czesi rozbawili chyba całą Europę, anektując Kralowec.
A, tak!
Czy ty teraz też w Kralowcu no koncertować podejrzewam nie będziesz, ale czy chociaż sprawdzasz u nich pogodę?
Ja ci powiem, że moja niedoszła synowa jest stamtąd.
<laughs>
<laughs> Jezus, nie, bratowa. <laughs> Więc yy, no, z tego co pamiętam, brat tam był i bardzo mi się tam podobało kiedyś, ale i właśnie za każdym razem o niej myślę. Ona jest Polką w tej chwili, z polskimi dokumentami i, i tak właśnie o niej myślę w tej kwestii. <laughs> Co ona o tym sądzi. <laughs>
Czy to czeskie poczucie humoru to się też na płycie ujawnia, bo znalazłem tam piosenkę. Powiem szczerze, już się uśmiechnąłem, jak sam tytuł przeczytałem, tylko nie wiem, czy ja nie będę kaleczył teraz czeskiego. Trzy orzeszki.
Trzy orzeszki pro Popelku. <laughs>
O. <laughs>
To jest znowu taka, wiesz, takie moje dzieciństwo, mój ogromny sentyment. Piosenka, która była w takiej bajce właśnie Trzy orzeszki dla Kopciuszka, która, tak jak w Polsce nie może, wiesz, nie zaistnieć w święta, jak jest w Polsce Kevin sam w domu, prawda? No to święta bez Popelki w Czechach po prostu też nie istnieją. Także y, bardzo chciałam ją zaśpiewać z tego powodu, że y, przypominają mi się lata dziecięce i ten utwór mi się zawsze bardzo podobał. A na końcu ja dodałam coś, czego nie ma normalnej wersji, czyli tam jest takie gdzie pak ty ptaczku gniazdo masz. I to jest y, początek piosenki, którą śpiewał Karel Gott i to była główna jakby piosenka, motyw tego, tego całego, tej bajki. Natomiast ja zaśpiewałam utwór, który no, jeden z moich najbardziej ulubionych jeszcze z dzieciństwa.
Pewnie mi nie uwierzysz, ale jestem y, zaprzysięgłym fanem Karola Gotta.
No ja się nie dziwię też.
<laughs> Ponad dwadzieścia płyt już zebrałem i zbieram teraz płyty Haliny Mlynkowej. Wam też to polecam, tak samo jak polecam wam i koncerty, no i oczywiście jej wspaniałą twórczość. Halina Mlynkowa była moim, waszym gościem w Dzieje się. Jak się mówi, do widzenia, na skle daną.
<laughs> Naschledanou.
A chyba się też skraca na skle?
Naschle. Mhm.
Na skle.
A nebo čau. <laughs>